Jarek Ratajczak, witam Państwa i zapraszam na telewizyjny magazyn komunikacyjny. W tym odcinku powiemy o tym, gdzie we Wrocławiu najczęściej łamane są przepisy ruchu drogowego. Zapraszam. Jesteśmy na skrzyżowaniu ulicy Widok z trasą WZ. Kierowcy nic sobie nie robią z zakazu jazdy w lewo i skręcają w ulicę Kazimierza Wielkiego w kierunku ulicy Krupniczej i Nowy Świat.
Zmiana organizacji ruchu na skrzyżowaniu Kazimierza Wielkiego ulicy Widok spowodowana była potrzebą poprawy bezpieczeństwa pieszych, którzy przekraczają tam jezdnię. Dopóki nie zafunkcjonowała ta zmiana, tak naprawdę piesi przechodzili na dwa razy, z tym, że każde światło zielone przez każdą jezdnię wyświetlały się w zupełnie innym momencie, więc powodowało to, że wkraczali na jezdnię wówczas, kiedy nie było jeszcze dla nich sygnału. Po to, żeby umożliwić im przejście na raz, została wprowadzona zmiana, że został wyeliminowany lewoskręt, ale zamiast tego lewoskrętu pojawiła się natomiast dla kierowców możliwość legalnego zawracania od strony właśnie Krupniczej. Natomiast możliwość skrętu w lewo jest również zapewniona poprzez taką pętelkę wzdłuż ulicy Ofiar Oświęcimskich. Owszem, zdarza się, że któryś kierowca jeszcze tego zakazu nie przestrzega, ale powiedzmy sobie, jest ich naprawdę zdecydowanie mniej niż było na początku.
Jesteśmy na ulicy Świdnickiej. Nie można tu skręcać w lewo, w ulicę Piłsudskiego. Kierowcy jednak nagminnie łamią ten przepis.
Tu również nie ma możliwości skrętu w lewo wzdłuż ulicy Świdnickiej. Ten z kolei zakaz skrętu w lewo wynika z uprzywilejowania komunikacji tramwajowej. Przedtem, dopóty te relacje były możliwe do wykonania, to jeden samochód, który skręcał w lewo, blokował cały przejazd komunikacji tramwajowej. W tej chwili zostały wskazane inne miejsca dla wykonania tego lewoskrętu. Mamy tu skrzyżowanie w bliskiej odległości Swobodna-Świdnicka, gdzie powstał lewoskręt przy budowie tego skrzyżowania. Ten lewoskręt jest coraz chętniej też wykorzystywany przez kierowców. My to widzimy, bo sukcesywnie bodajże po raz czwarty wydłużamy długość światła zielonego na tym lewoskręcie, po to, żeby jego długość była właściwa.
Kolejny przykład, gdzie najczęściej łamane są przepisy ruchu drogowego we Wrocławiu, to Plac Legionów. Kierowcy nagminnie wjeżdżają na skrzyżowanie, nie mając pewności, że zdążą je opuścić przed zmianą cyklu świateł. Blokują wtedy przejazd tym, którzy mają zielone.
I tak widzimy właśnie na Placu Legionów, gdzie gro z kierowców wjeżdża, pomimo tego, że nie ma możliwości kontynuowania jazdy, wjeżdża na to skrzyżowanie i blokuje ruch dla kierunku poprzecznego. Ruch pojazdów szynowych też jest zablokowany. Co to powoduje? To, że są większe utrudnienia ruchu dla innych kierujących, czekamy, będziemy dłużej tak czy inaczej czekać. Po drugie, są narażeni na mandat.
Na tym kończymy, ale to nie koniec miejsc, w których we Wrocławiu kierowcy najczęściej łamią przepisy ruchu drogowego. Kolejne takie miejsca pokażemy w następnym odcinku telewizyjnego magazynu komunikacyjnego. Serdecznie zapraszam.